Swędzenie, suchość, pieczenie. Jak radzić sobie z tematem nawalającego nam podwozia. Rozwiązanie bardzo rekomendowane również przez lekarzy ginekologów. Kwaśne środowisko w drogach rodnych zapewnia nam ten prawidłowy wzór na dywaniku. Najbardziej może Was zaskoczyć coś, co jest nowością. Dzisiaj będzie chwila o naszym zdrowiu intymnym, bo najlepsza babcia to zdrowa babcia i babcia w dobrej formie. Bardzo wiele informacji, bardzo wiele wiadomości od Was dostaję z pytaniami, jak radzić sobie z tematem, jak ja to frywolnie nazywam, nawalającego nam podwozia, czyli naszych dróg rodnych, zwanych też strefami intymnymi. Ja, słuchajcie, zanurkowałam w najnowsze badania i doniesienia na ten temat i okazuje się, że kluczem do naszego zdrowia intymnego jest to samo, co jest kluczem do naszego zdrowia w przewodzie pokarmowym, czyli bogactwo i harmonia mikrobioty w drogach intymnych. I chciałam Wam dzisiaj odpowiedzieć na Wasze pytania, jak sobie można pomóc w sposób nieinwazyjny, nie wprowadzający do organizmu, do krwi żadnych substancji chemicznych. Mikrobiota dróg rodnych jest nie mniej bogata jak mikrobiota w przewodzie pokarmowym. Ale chciałam Wam powiedzieć, że kobieta jest zbudowana w ten sposób, żeby automatycznie i naturalnie uzupełniać sobie tą mikrobiotę jelitową w drogach rodnych dzięki przemieszczaniu się bakterii i tworzeniu wewnątrz dróg moczowo-płciowych, głównie płciowych w tym naszym kontekście, tak zwanego biofilmu. Zapytacie mnie, jak to bakterie się przemieszczają naturalnie od miejsca, gdzie są wydalane, do miejsca, gdzie powinny się zasiedlić. Przecież się mówi, że nie można dziewczynki, <clears throat> higiena tylko w jedną stronę, bo w drugą stronę jest niebezpiecznie. Ha! Ale to w drugą stronę, jak rozumiecie, między dwójką a jedynką, jest niezwykle istotne, dlatego że stamtąd w naturalny sposób następuje migracja bakterii różnych, różnorodnych, nie tylko szkodliwych, w kierunku właśnie tej jedynki, czyli tego otworu naszego wejścia do układu moczowo-płciowego.
Niezwykle interesującą rzeczą jest to, jak bakterie tam migrują, jak one się przemieszczają i co to może zaburzyć. Przede wszystkim bakterie nie mają nóżek, ani rzęsek, ani niby nóżek i nie mogą same tup, tup, tup wędrować. Otóż natura jest niezwykle mądra i spowodowała, że bakterie wielu rodzajów i wielu gatunków tworzą tak zwany biofilm. One nie bytują w takiej zawieszonej przestrzeni, tylko łączą się, używając do tego naszych naturalnych, organicznych białek, tłuszczy, glikoprotein i wody. One tworzą dywanik, słuchajcie, dywanik, który się przemieszcza. No bo jak one się posklejają i każda kolejna tak pam, pam, pam dołączy, to tworzy się dywanik, który zwany jest w medycynie biofilmem. I teraz są dobre biofilmy, jak dobre mzimu i złe mzimu. Złe biofilmy to jest dywanik z bakterii chorobotwórczych. Dobre biofilmy to są takie dywaniki, wykładziny, które chronią przed inwazją bakterii chorobotwórczych. Po to, żeby ten dywanik był zdrowy, musi mieć zharmonizowaną liczbę i różnorodność rodzajów i gatunków bakterii, które tam się znajdują. Gdziekolwiek, gdziekolwiek. Czy to jest przewód pokarmowy, czy to są drogi rodne, czy to są drogi... O, zobaczcie, tak bakterie, tak wygląda biofilm. Tak bakterie tkają taką powłoczkę, taki impregnat. I teraz nasze drogi, głównie drogi rodcze, rozrodcze, zewnętrzne, wewnętrzne narządy rozrodcze są powleczone takim biofilmem w stanie homeostazy, w stanie zdrowia, z różnorodnych bakterii, które sobie tam bytują. Tam są też grzyby, potrafią być też pleśni. Tam jest absolutnie, jak to się mówi, silvarerum, czyli las rzeczy. Jeżeli one są w równowadze, to jesteśmy zdrowe. Kłopoty z naszym podwoziem zaczynają się wtedy, kiedy ten dywanik jest przerośnięty bakteriami czy grzybami chorobotwórczymi. Kiedy nam to grozi? Otóż jest kilka wydarzeń i okresów w naszym życiu fizjologicznym, ale również w przypadku różnych dolegliwości, kiedy ten dywanik zmienia swój wzór.
na ten wzór niedobry. Otóż takim fizjologicznym okresem, kiedy ta mikrobiota drobnoustrojów w naszych drogach rodnych się zmienia, jest na przykład okres dojrzewania u dziewczynek, gdzie często pojawiają się upławy i zaczynają się właśnie takie kłopoty. To w przypadku, gdybyście to zauważyły, na przykład opiekując się swoimi dorastającymi wnuczkami. To jest okres ciąży, w którym jest bardzo trudne leczenie substancjami farmakologicznymi przenikającymi do krwi. To jest częste zmienianie na przykład partnerów seksualnych. No, nam to też może pomimo dojrzałego wieku towarzyszyć, ale bardzo istotnym i takim kluczowym momentem w naszym życiu jest okres menopauzalny i okołomenopauzalny, gdzie zmiany hormonalne, podobnie jak w ciąży, zaburzają tę mikrobiotę w drogach rodnych. I ten dywanik zaczyna być tkany z taki ma niekorzystny dla nas wzór, pokrywa się tym biofilmem chorobotwórczym. Również w tej chwili jest bardzo duży okres i liczebność infekcji. Często jesteśmy leczeni antybiotykami. Antybiotyk oznacza, że jest to coś, co wytłukuje bakterie. Ale to wytłukuje bakterie i chorobotwórcze, i nasze korzystne. Istotą utrzymania prawidłowej mikrobioty jelit w drogach rodnych jest liczna obecność bakterii zwanych pałeczkami kwasu mlekowego. Rodzaj Lactobacillus wielu gatunków. Dlaczego? Dlatego, że kwaśne środowisko w drogach rodnych zapewnia nam ten prawidłowy wzór na dywaniku. I kiedy zaczynają się u nas kłopoty z podwoziem, następuje swędzenie, suchość, pieczenie, to często bardzo też dostajemy probiotyk osłonowo. Prawda? Co to znaczy osłonowo? I nam się wydaje, że my go dostajemy osłonowo na jelita, ale jelita są ochronione, ale niestety bardzo często pojawia nam się duża dolegliwość, swędzenie, pieczenie, upławy w obrębie dróg rodnych. I wtedy szczególnie trzeba natychmiast wyrównać poziom na wzorze tego dywaniku. Trzeba natychmiast upleść i wydrukować bakterie z rodzaju Lactobacillus różnych gatunków. I teraz to można zrobić na różne sposoby. Po pierwsze, można w ogóle o tą naszą mikrobiotę intymną dbać, używając żelu do higieny intymnej, który zawiera właśnie mnóstwo, jest przebadany i zawiera miliardy już nawet nie tylko samych bakterii, ale kolonii bakterii do tkania tego dywanika u nas w narządach rodnych. Emulsja do mycia. Jeżeli pojawią się już takie, powiedziałabym, zapowiadające objawy lub cokolwiek nas niepokoi, to mamy żel do miejscowego stosowania. To jest produkt PROVAG, sprawdzony, zbadany, używany przeze mnie. PROVAG to jest specjalistyczny żel dla kobiet i dzieci, więc jeżeli nawet się pojawi u dziewczynek taki problem, to również można PROVAG stosować, ale żele do higieny intymnej czy żele do miejscowego stosowania są ogólnie znane. Najbardziej może Was zaskoczyć coś, co jest nowością, to jest doustny probiotyk ginekologiczny o nazwie PROVAG. To są, słuchajcie, kapsułki, które zawierają miliardy bakterii, które stworzą nam ten dywanik w drogach rodnych. A po to robiłam ten cały wstęp. O, widzicie takie kapsułeczki białe? Po to robiłam cały ten wstęp, żebyście zrozumiały, że od tak zwanej dwójki do jedynki następuje migracja poprzez ten biofilm, ten dywanik, dobrych bakterii do naszych dróg rodnych, które tam się osiedlają i urządzają w fantastyczny sposób, chroniąc nas przed przerostem bakterii chorobotwórczych, bo na przykład taka bakteria jak Escherichia coli jest względnie chorobotwórcza, czyli kiedy znajdzie się w sprzyjających warunkach dla siebie, może wywoływać zakażenia, kiedy jest w równowadze z innymi drobnoustrojami, po prostu bytuje sobie tam, powodując procesy gnilne, również bardzo potrzebne w naszym organizmie. Więc dziewczyny, budowa kobiety sprzyja zasiedlaniu korzystnymi bakteriami naszych dróg rodnych. Bakterie, nie mając nóżek, przemieszczają się od dwójki do jedynki w kierunku dróg rodnych, tym biofilmem, i tam zasiedlają i tkają ten dobry dywanik z wzorem, na którym jest napisane zdrowie intymne. I teraz zobaczcie, Ta koncepcja jest o tyle fantastyczna, że tutaj nie przenika żadna chemiczna substancja do krwi. To nie jest ani środek przeciwgrzybiczy, ani antybiotyk. Te bakterie z przewodu pokarmowego przechodzą sobie do dwójeczki i tym dywanikiem zasiedlają drogi rodne. Rozwiązanie bardzo rekomendowane również przez lekarzy ginekologów, ponieważ jest to jak najbardziej naturalny sposób dbania o prawidłowy skład mikrobioty jelitowej w naszych drogach intymnych. PROVAG to jest polska firma Biomed, jest producentem Prowagu. Jest to preparat przebadany, sprawdzony i również rekomendowany przez wielu specjalistów ginekologii i położnictwa. Więc dziewczyny, myjmy się Prowagiem codziennie. Jak coś się zacznie drobnego dziać, zacznijmy od żelu, który nam prawdopodobnie pomoże, a jeśli się już nam coś dzieje poważniejszego, łykajmy probiotyk ginekologiczny, doustny, który wykorzystuje jak najbardziej naturalną drogę zasiedlania naszych dróg, naszego podwozia, jak ja to frywolnie nazywam, w sposób jak najbardziej naturalny. Piszcie, czy wiedziałyście o tym, że biofilm to jest taka ścieżka wędrowania bakterii i tak natura to stworzyła, ale mogą być również biofilmy złe, tak jak wam powiedziałam. Jeśli ta mikrobiota jest zaburzona, to stworzenie się złego biofilmu powoduje u nas różnego rodzaju dolegliwości. Ale my możemy je zwalczyć, robiąc nasz dobry dywanik. Tylko on musi móc być z czegoś utkany. A właśnie takimi elementami tego dywanika jest doustny probiotyk.